Jesteś związany swoimi skinami na PirateSwap, możesz wymienić swoje skiny na lepsze, a z kodem TUNGTUNG możesz dostać trzydzieści pięć procent do depozytu, więc odwiedź PirateSwap i wymień swoje skiny na lepsze. Siemaneczko, z tej strony TungTung, a dzisiaj jesteśmy w nowym odcineczku z C S G O Skins. Zobaczymy, jak się skrzyneczki płacą i zacznijmy od razu może od skrzynki Gold Fever. Mam nadzieję, że parę razy się uda nam otworzyć i zobaczymy, jak tu pójdzie. Dzisiaj cztery tysiące pięćset budżet i zobaczymy, jak tu dzisiaj pójdzie. I pierwszy dropik, Rare Special Item, więc tutaj może coś ciekawego nawet nam wypaść. Zobaczmy, co tutaj leci. Zobaczmy, może jakaś kostka lepsza. No jest ten najgorszy dropik, ale i tak dwa koła nam tutaj dropnęło z pierwszego openu, więc całkiem, całkiem nieźle. Zobaczmy, jak to będzie tutaj leciało na kolejnych tej Gold Bismuth, e, U M P. E, no niestety tutaj no, te itemki nie za dobre, sześć stówek potrzebujemy sami na break-even i chyba dostajemy drugą kostkę. No dzisiaj skrzyneczki tutaj nam sypią kostkami, mały budżet, ale kostek dostajemy e, całkiem, całkiem i to nie jest najgorsza kostka, to jest kostka na cztery koła, więc możemy sobie sprawdzić nawet procentówkę, jak to wyglądała. E, ta kostka, jedna z lepszych, no kilka ticketów więcej i byśmy mogli już całkiem nieźle tutaj dropnąć kostkę nawet za dwadzieścia siedem koła, więc no dzisiaj całkiem, całkiem niezły dzień, tutaj dostajemy dropy cały czas, więc oby tak dalej, oby tak dalej. Mam nadzieję, że w końcu nam się uda trafić coś naprawdę ładnego i e, będzie proficik. Tutaj E A K-czek może być coś warty, tu M cztery byłaby dużo lepsza, ale i tak tysiąc dwieście, każdy item za cztery stówki, tutaj Factory New praktycznie, e, dwie, dwa maki, więc no tutaj całkiem, całkiem ciekawy te Emperor. Jakby był też Factory New, mógłby być coś warty, zobaczmy, sto siedemdziesiąt, no, no jedna trzecia to nie jest to, co byśmy chcieli dostać, ale i tak bierzemy to, co nam dają, tutaj całkiem, całkiem nieźle, no sto dwadzieścia kolejny drop, no każdego dropu nie może dostawać tej kostki, więc no trzeba czasem dostać coś gorszego, więc zobaczmy, co nam tutaj ugotuje. sto trzydzieści, jeszcze jeden open myślę i jakąś bitkę trzeba wykręcić. Tutaj Manowar A W P, może być coś warte, jakby była tak dobrej jakości, Minimal Wear, no dwieście dwadzieścia, no nie to, co byśmy chcieli zacząć, tutaj mini faktorka new byłaby całkiem, całkiem niezła. Myślę, że możemy jeszcze przetestować nową skrzyneczkę. E, Sunken Case, jak to wygląda. Na busie otwórzmy cztery stówki. Mamy tutaj ko-, całkiem niezła kostka, Doppler Sapphire, tutaj zobaczmy, to jest warte siedem koła, Poseidon dziesięć i Meduza piętnaście, więc no tutaj mamy już całkiem, całkiem niezłe dropy. Mam nadzieję, że nam któreś z tych top dropów wypadnie. Tutaj P dziewięćdziesiąt, trzy koła, no też całkiem, całkiem nieźle tutaj by było, jak nam spadła, ale no na to niestety jest bardzo mała szansa, ale no nie wiadomo, tutaj, e, P dwa tysiące też coś warte, O K też coś warte, więc no te skrzyneczka całkiem, całkiem a, mi się podoba. Tutaj mamy, e, skaucika, na niego jest cztery procent, trzy stóweczki, więc mamy money backa. Więc myślę, że otworzymy jeszcze jedną i pójdziemy na e, na case battle jakąś, zobaczmy. tysiąc dwieście za akacza, no całkiem, całkiem nieźle. Moglibyśmy dostać tutaj e, nawet dwa takie akacze, ale to jest faktorka new, więc no nieźle, nieźle. Zobaczmy case battle, jakiego nam tutaj się uda ugotować. Zobaczmy. Standardowy oczywiście. Myślę, że na trzech graczy sobie zrobimy tego case battle. Or Howler. Skrzyneczka, trzy takie skrzyneczki, myślę, zawsze są dobre w każdym openie. Może dropnie jak, jakąś kostkę i będzie e, całkiem, całkiem niezły profit. Oczywiście Gold Fever case'y. Bez boosta, bez niczego, cztery case'y, jedna, jeden glovesy na, na, na podbicie tutaj e, bitki, trzech graczy i zobaczmy, jak tutaj pójdzie bitka za dwa koła. Dodajemy kilka botów i, i zobaczmy, zobaczmy bota Isamu, Rosso. Więc mam nadzieję, że tutaj nam wypadnie jakaś kostka i niestety bot Rosso dostaje kostkę za dwa koła z pierwszego openu, więc no niestety nie tego się spodziewali, nie tego byśmy chcieli e, widzieć, ale może my też dostaniemy jakąś kostkę, no niestety tutaj A W P może być coś warta sto pięćdziesiąt, więc no tutaj musimy gonić, musimy gonić, no jakiś itemek za trzy koła by się przydał, no dwa koła to jest absolutne e, minimum. Zobaczymy, może nam się poszczęści tutaj na, e, na tych Gold Feverach i wypadnie coś niezłego, no emeczka, no niestety za cztery dyszki, tutaj no teraz to już musimy dostać dwa czterysta, więc tutaj ratuje nas jakiś top drop na tej gloves case'ach, case'ie, więc tutaj no, no może nawet nie top drop, ale musielibyśmy tutaj dobre, dobre glovesy. No tutaj bitka, cztery koła dla bota na środku. Myślę, że możemy ją zlikwidować. Myślę, że spróbujmy jeszcze raz. Może tym razem nam tutaj e, odda. Jak nie, jesteśmy na break-even dzisiaj, więc no nie jest tak źle, nie jest tak źle. Mogło być lepiej, było pięć ka profitu, ale no jakby się udało wygrać bitkę, to myślę, że możemy spokojnie powrócić na ten profit. Factory New A W P sześć stówek. Całkiem, całkiem niezły start, jeszcze parę takich dropików i może nam się uda to jakiś profit utrzymać. E, zobaczmy, zobaczmy, sześć dyszek, na razie wygrywamy, mamy całkiem niezłą e, przewagę, ale jak to wiadomo na tej, e, na tych skrzynkach, no tutaj no jedna, jeden item, jakiś Factory New i tutaj może się wszystko odmienić. E, zobaczmy, zobaczmy, co tutaj dalej poleci. Kolejne emeczki, no dropy nie za ciekawe, ale myślę, że może się uda chociaż zwrot bitki zrobić tutaj Inheritance e, za dziewięćset siedemdziesiąt, więc potrzebujemy osiemdziesiąt złotych lepsze glovesy. Zobaczmy, co tam leci. Myślę, że chyba te same dostajemy, więc no niestety ten akacz nam pokrzyżował tutaj plany. Kolejna bitka za cztery koła, więc no niestety dzisiaj bez profitu. A jeśli chcesz dołączyć do strony, możesz to zrobić z kodem TUNGTUNG. Wchodząc w depozyt, wpisujesz kod TUNGTUNG, dzięki czemu dołączysz do strony, dostajesz dziesięć procent bonusu i dodatkowo yy, dołączysz do wszystkich giveawayów, które możesz zobaczyć tutaj, więc na pewno całkiem, całkiem niezły value za osiem złotych. Dołączysz do, na, na przykład do E, M P pięć za cztery dyszki, a jak zaponujesz stówkę, dołączysz do wszystkich giveaway, więc siedem, siedem tej broni e, za około tysiąc dwieście złotych, więc całkiem, całkiem niezłe value i możesz to zrobić, wpisując kod TUNGTUNG na C S G O Skins.